Cześć, widzowie. Widziałem w pierwszym odcinku kupno i akcesoria chomi-, y, kupno chomika i akcesoria. Yy, widziałem, że jakaś laska albo jakiś chłopak mi napisał, które wapno, który smak wapna jest najlepszy. I od razu powiem, smak wapna najlepszy to jest ten, gdzie jest właśnie, jak jest pomarańczowa. Jak jest pomarańczowe wapno, to jest bardzo dobre, chomikom smakuje, a najbardziej smakuje to wapno, co ma pimpuś. Takie dosyć dziwne z wyglądu, ale tak. No moje chomiki to jest, jak widać, coś śpią, tam coś śpi Pusia. Wiem, że Pusia ma straszny Saigon tutaj. Yy, pełno gówna. Nie bójcie się, jutro. Jutro zrobię odcinek z sprzątaniem yy, klatki. Tak. Zrobię odcinek z sprzątaniem klatki i akwarium od razu. Tak, to pokażę po prostu, jak posprzątać akwarium, jak posprzątać klatkę. Klatki Pimpusia też będą się posprzątać. Czyli pokażę od razu, od razu tylko dwa, a Pimpusiowi pokażę osobno. Raczej nie będę pokazywał, bo nie będzie mi się chciało. Jak widać, Pusia ma dosyć mało wody, będę musiał jej nalać. Hmm. Dobra. O czym dzisiaj rozmawiamy? Dzisiaj rozmawiamy o włas- moich chomikach. Będę mówił. Ogólnie w sprawie takiej, że w odcinku mamy aż sześć. To będzie siódmy. Chyba sześć. Nie wiem nawet. Chyba sześć, tak. Yy. I teraz tak. Już mówię. Jest ciemno, bo już jest dwudziesta pięćdziesiąt jeden, a zacząłem włączać tableta o siedemnastej i długo na nim siedzę. Dobra, i rozmawiamy ogólnie o moich chomikach. I te klatki, albo gdzie mieszkają ogólnie. Tu ktoś mieszka, oczywiście wiadomo gdzie. W akwarium. Dosyć zepsutym, ale naprawionym. Dosyć, żeby nie uciekł. Sam jego domek jest tam, wewnątrz, którego nie widzicie, ale jest tam głęboko. Yy, ma drugie piętro z szachów, jedzenie ma do góry i bidon. Na dole ma kołowrotek, żeby mi nie uciekł. Pimpuś nie ma drugiego piętra, ma kołowrotek, ma domek, ma miskę z jedzeniem, to wapno właśnie, co teraz chciałem powiedzieć, co mówiłem, kolbę i bidon z piciem. Tam jest bidon, domek, drugie piętro zasyfione, jedzenie tam, tam trochę głębiej, kołowrotek i schodki, żebym mógł wejść. Nie powiedziałem, że tu ktoś ma, znaczy nie, nie powiedziałem, nie wiem, ale ma bidon. No. Same to, to dobra.
Naprawdę jestem zmęczony już, ale dobra, już nagram ten film, żeby nikt mi dupy nie truł. Tak. Pusia. Chomik dżungarski. Samica. O, powoli wychodzi. O, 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 o żeby ziemny, tak. Chomik dżungarski, albinos. Tak. Pusia to jest chomik dżungarski albinos. Widzicie go, no, bo jest biała. Ma białą sierść, więc no. Kolejny. Um, Pimpuś. Chomik Roborowskiego. Chyba ma dopiero, ja jakoś nie wiem, ale ja tak myślę, że Pimpuś ma chyba około dwa tygodnie. No, jakieś dwa tygodnie to ma, no nie jest zbyt dużym chomikiem jak na chomika Roborowskiego, ma dwa lub nie, jakie dwa. Ma cztery tygodnie, cztery tygodnie jakoś tak. Ale tam siedzi. Ale nie widać go. Do dupy, no ten tablet no ostatnio ma dwie moc. Tuptuś, chomik dżungarski, samiec. Pimpuś też jest samcem. Ale chomik dżungarski, tuptuś, samiec. Kolor sierści szaro-biały, więc go trochę gorzej widać w nocy niż pusie. Dobra. Ale jest mało, bardzo mało ruchliwy, ale dzisiaj bardzo, dzisiaj bardzo biega w tym kolorze. Dobra. Mm. Teraz mówimy o samych klatkach, ile kosztowały. Eee, i akwarium. No, akwarium to chyba się nie trzeba dziwić, jako to jak jeszcze był to, jeżeli jak to akwarium było jeszcze terrarium, no to chyba musicie się domyśleć, ile to było, bo zaraz powiem, to się zesracie. Dobra. Klatka Pusi w Pajo kupiłem. Kosztowała mnie sześćdziesiąt pięć złotych. Mam ją dwa lata, dosyć długo wytrzymała. To coś tak naprawdę to ja to zrobiłem, ale moje chomiki też zaczęły to wygryzać, więc coś musiałem to coś zakleić, nie? Chomik, klatka dwa lata. Pusia, Pusie też mam dwa lata, więc bardzo długo ona miała, mieszkała cały czas w tej klatce. Kolejny to jest klatka, klatka. Tak, ta, tą klatkę mam od roku. Jest młodsza, ale jest w jeszcze gorszym stanie praktycznie niż ta. Ma tutaj bardziej zakryte, w ogóle jest mniejsza i kosztowała czterdzieści dziewięć złotych. Jak na taką klatkę i tak bardzo dużo. Jak jest o połowę mniejsza od tej, a od tej to już w ogóle. Tylko ta jest trochę szersza od tej, ale niczym więcej się nie różni, tylko że ta klatka po prostu ma trochę chyba więcej miejsca w takim typie szerokościowo. Ale kuweta jest o wiele niższa i klatka jest do dupy, bo jest od w środku włożona. I tutaj ma tylko takie małe dzyndzlochy. Tu.
I tu. Ta klatka jest zrobiona specjalnie bardzo dobrze, bo tutaj ma specjalne takie, hmm, jak to powiedzieć, takie specjalne kawałki kuwety, co klatka jest na to po, co kraty są na to położone i bardzo dobrze, tylko że domku nie da się powiesić, nie? Jak tu. I tam. Więc to jest minus. Od razu tak. Ta klatka nie jest w całym, w całej kuwecie, tak? Same kraty. Ale tak, ta krata jest cała włożona, cała włożona do kuwety i to bardzo jest na minusie, bo i tak tylko jest położona tamto i się wykrzywia, bo się nie trzyma na równie. Równo. Ta klatka nie ma żadnych bajerów, po prostu jest położona, nie wiem, że jest słaby widok, położona po prostu jest, powie, uwieszona, jakby tego dzyndlów tego nie było, to by to spadło. Więc nic szczególnego, może to bardzo łatwo wyjść. Bum, bum, bum. Zawiasy ma bardzo kiepskie. Zawiasy ma bidne, bardzo bidne. Wiecie co, nawet możemy wyciągnąć tę klatkę. Poczekajcie, żeby mi nie spadła. Dobra, jestem. Zawiasy oczywiście ma bardzo słabe. Łatwo się odczepiają. Sami teraz widzicie, ta klatka, kraty nie są wybitnie przyczepione. Krata jest po prostu dyndająca. Tu tak samo. Tu jest jeszcze gorzej. Tylko że tu się w ogóle nie trzyma. Tylko jest po prostu na luzie. To nawet sprzedać takie klatki się nie da, bo nawet dziesięć złotych by ktoś na to nie dał. Ta klatka też wcale nie jest wybitna. Ale dobra. Znowu poczekajcie. Misia, misia, no misia. Co położyłem tabletka? Hmm. Ty sobie pusia tam śpi, nie, nie, nie zesraj tylko. Mm-hmm. Ale masz brudny daszek, pimpuś. Wiecie co, dzisiaj nie będę robił tego odcinka z, z myciem, ale może... Ale nie chce mi się nawet chyba powoli robić tego odcinku. Najwyżej pokażę wam to tylko pusie i tuptusie jak się sprząta, a tak to wiecie, nie? Teraz będę musiał pimpuś, o, wyszedł mały. No i macie tutaj małego grzydyla. Zobaczcie, jaki jest malutki, fajny. Ładny ma główkę taką całą czarną. Się tak musiał jakoś tarza dziwacznie. Pobiega? Oczywiście, że pobiega. I to jest właśnie chomik nocny. Świeci się, to niezbyt mu się chce biegać, ale jak jest noc. Cztery chyba dni lub pięć, cztery lub trzy dni kołowrotki były odpięte, ale były w środku. Chomikom się tak nudziło, że nawet Tuptuś zaczął biegać. Hmm, to jest u niego dziwne, bo on normalnie nie biega, bo mu się nie chce. Ten zawsze napieprza. Pusia też.
No. Tam jest ten pimpulka. Słabo obraz z blisko. No ludzie go chyba chciał się tylko siku. No, ja nie mam żadnych słoików, żeby one sikały w jednym miejscu, bo moje chomiki tego i tak nie robią. Bo sikają wszędzie, gdzie się da. Jak widzicie, cały domek jest brudny od szczynu. Będę musiał po prostu teraz mu zmienić na siano też zamiast trotów i to jest bardzo wielki minus, bo nie mam siana, bo nie mam w ogóle trotów. Albo wiecie co, jutro zrobię ten odcinek z tymi, z tym sprzątaniem. Jutro, tak, nie jutro w niedzielę, tak? Jutro w niedzielę, tak. To się zrobi ten odcinek, sprzątanie klatek i akwarium. Oczywiście pimpusia będę musiał klatkę totalnie umyć, bo jest bardzo brudna od trocin. On strasznie syfi. On najbardziej nasypił ze wszystkich chomików. Pusia w ogóle nie nasypia. To no jak miałby nasypić. Tam wcześniej była pusia. Kiedyś zrobiłem chwilowe na dwa dni, żeby zrobić tę klatkę jakoś. E, tu są te dwa pudełka. Ja wkładam tu ptusia, bo jest największy, tu pusie. Albo pipusia, albo odwrotnie. No, trociny zawsze wysypuję i wkładam nowe, nie? Teraz będę musiał kupić większą paczkę, bo będzie dupa, jak nie zrobię tak, bo wtedy będzie większy problem, żeby w ogóle coś zrobić. Tutaj jest jedzenie, jedzenie, jedzenie. Jedzenia i tak mi bardzo mało zostało, bo tu jest tylko jed- tyle jedzenia. Czekajcie, zobaczę, ile tu jest żarcia. Też jest mało, nie? To jest też mało żarcia. Będę musiał dokupić jedzenie, jak zawsze, bo tylko to robię dla chomików. Dla chomików tak się troszczę, tak się troszczę, że one są zawsze zdrowe. One nie mają żadnych chorób, one są po prostu takie zdrowe. Bo ja zawsze o nie dbam, a nie tam, że robię, że co miesiąc zmieniam trociny i to... To są książki, nie chciałbym się ich brać, kołdy, tylko trochę poprawię. Jest dwudziesta, prawie pierwsza. Nie chce mi się po prostu sprzątać o tej godzinie, bo chyba by mnie bardziej porąbało. Tu w ogóle prawie jedzenia nie ma. Prawie w ogóle nie ma jedzenia. Powiedziałem jedzenia, jedzenia, dobra. E, syf trochę jest znowu u mnie w pokoju. Tam książki się walają. Wiecie co, nie interesujcie się, że tam są książki. Tam jest gazeta. Ten plecak nie wiem powieszony. No to są moje samoloty. Tam jest chyba dwadzieścia samolotów z wielkich kartek. Masakra. No oczywiście wesołych świąt, nie wiem dlaczego to jeszcze mam pełno gwoździ przybitych, ale to jest w ogóle nieistotne z chomikami. No jak zawsze, kończy się zaraz filmik. A wiecie co, sobie ten i zaraz zrobię drugi. I go będę musiał jeszcze chomiki włożyć do pudeła, nie? Będę musiał jakoś tego... Kamera jest właśnie lepsza, bo małą, masz małą kamerę, masz małego aparata, trzymasz go i wszystko robisz jedną ręką, bo masz dobrze. A jak masz kurde takiego wielkiego tableta dziesięciocalowego, no wiecie co, pokażę, bo teraz może będzie go widać. Dziesięciocalowy zasrany tablet.
Hejo, hejo, hejo. Hmm. dziesięciocalowy tablet, tak, jest to Prestige, tak. Macie Prestige'u, moi widzowie. Tam pisze Prestige Multipad. Mm, dobra, mam kłaki takie jak chcę. Nie chcę po prostu mi się szykować do jakichś występów, ale tak wygląda mój tablet. No, z drugiej strony nie macie jak zobaczyć. Nie zobaczycie. Więc ja się szykuję. No chciałem wam pokazać, nie mam jak z przodu. Musimy teraz włączyć i zrobić kolejny filmik z przodu, ale będzie moją mordę widać, a to raczej chyba nie o to chodzi u chomików. Więc ja będę zaraz się szykował do następnego sprzątania. Pusia śpi słodko. Lubię, jak Pusia śpi, bo spokojna przynajmniej. Potem się mieści, jak ją obudzę. Hmm, dobra, zaraz będę następny odcinek. Na razie.